Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku otwieram te dwa, trzy paki z Temporal Forces i w tym odcinku też podajemy rozstrzygnięcie konkursu. Pięć paczuszek wielkanocnych z naszym boosterkiem wyląduje do pięciu naszych widzów, którzy podali najciekawsze scenariusze oraz paczuszki do kilku PokeYouTuberów. Najpierw otworzymy te dwa, trzy paki, może jakaś będzie fajna, rzadka karta, zobaczymy, a później podam Wam, a kto z Was otrzyma te paczuszki. Tych paczuszek, jak widzicie, jest tutaj o więcej, tak? Także te paczuszki lecą właśnie do Was. Ja Wam powiem szczerze, że sam kompletnie nie mam doświadczenia w otwieraniu tych boosterów, bo wszystkie boostery praktycznie otwiera Milena, a ja tak naprawdę tylko zadowalam się patrzeniem i emocjami córki, więc proszę o wyrozumiałość. Więc otwieramy pierwszy z klefą, z takim grubaskiem różowym, bardzo sympatycznym i zobaczymy, jak ta karta promocyjna wygląda. Tak wygląda klefa. I ja jeszcze jestem ślepy, słuchajcie. Jestem ogólnie krótko... Milena! <laughs> Miało cię nie być, halo! Gdzie tu kamera? Kurcza! Mol... Black Star promo karta i te Kosmo jest takie... Kosmo, to nie jest Kosmo Holo, przepraszam. I do naszej kolekcji kart promocyjnych, a tych kart promocyjnych już mamy z Mileną, no całkiem, całkiem sporo ich mamy. Kodzik, proszę bardzo, leci do Was.
Królik w marchewce!
Milena! <laughs> Tak, Milena dostała takiego i się przewróciła. <laughs> Już, sio, Milena.
Ale ten królik przeleciał ponad światem.
Nie, kurde, w okno walisz tym królikiem. Uciekaj mi stąd. Milena! I widzicie, i to nie da rady, tak, nie da rady. Zacznijmy od tego Viriziona. Ja bym chciał zobaczyć, czy on coś da szczęśliwego.
A Waleria normalnie królika.
Milena, zabieraj tego królika, proszę cię. Kodzik leci do was.
Królik musi ukryć się w swoim namiocie.
Przekładamy jedną kartę, będzie to energia.
Ja piętnaście tysięcy kart. Ja tu sobie usiądę.
O ja, i, i ja nawet, kurde, zawsze do góry nogami otwieram, słuchajcie, te karty i, i lecimy.
O, o.
Patrzymy, co tu jest.
Ja też lecę.
Totodile.
<laughs>
O, jaka piękna sarenka, zobacz, z jakąś naroślą na głowie.
O, jaka piękna pierdzień.
Mamy wróbelka, czy tam gołąbka, Pineko, taki fajny, fajny ten Pineko jest.
Tato, daj mi usiąść. Tato, daj mi usiąść. Tato, ja chcę się napsiąść.
Morty.
Tato! <laughs> Ja chcę.
Stój!
A!
Mówię stój, czekaj, no.
Uj!
<laughs>
O ja nie to powiedziałam!
Ale...
Coś to mamy na złotą kartę!
Nie wiem, czy tam była złota karta. Po prostu partyzantkę zrobiłaś taką. Zabawki ma rozwalane! Kurczę, kiedy ty to zrobiłaś? I lecimy. Gastly. Wyżej rączka. Albo ja ci... Czekaj.
Siupada.
Czekaj. Dobra.
Siupatli. Siampa tlen i szampul.
Mawil i... Co to jest? Incineroar jakiś. No fajny.
Cansinero.
Przyszłaś i od razu...
Piu!
I od razu szczęście.
E. Piu! E.
Ty potrafisz taką rozpierduchę zrobić w tak krótkim czasie.
<laughs> Choć widzę z tyłu cal, ca, calny tył.
Kodzik, proszę bardzo. Mhm.
No więc albo to będzie karta tlaka, albo karta taka karta z całym oblaskiem.
Milenko, ale <laughs> kochanie, patrz się, bo w ogóle nie widać, wiesz?
No nic, zwykła karta holo.
Brambleghast. Proszę bardzo. Trzeci boosterek, też z jakimś Virizionem niebieskim, albo jakimś jego kuzynem, albo to jakaś ewolucja jego?
Mm. Virizion to jest inny.
No taki zielony. Iron Jungulis.
Arceus to jest tak naprawdę Jezus.
Salvator. I Koraidon i energia. <laughs> Co tu się stało? Nie przełożyliśmy karty, ale to nic. Proszę bardzo, kodzik. Kolejny trzypak.
Booster pack.
Teraz z Motorozaurem, z kartą promocyjną Black Star Promo. Zobaczymy, co będzie. Na razie mamy jeden drop. Spoko. Ten odcinek ogólnie nie jest po to, żeby były jakieś dropy, tylko po to, żeby właśnie powiedzieć wam, kto z was otrzyma pięć, pięć tych upominków z naszymi boosterkami.
Właśnie.
Ładna, ładna, ładna holka. Kodzik z tego trzypaka.
Kocham kodzik, chciałabym się z nim ozenić.
I proszę, kodzik. Idziemy. Grubbin. W końcu dawno, dawno grubiny nie wypadały. Bo to grubiny to są bardzo popularne Pokemony w Pokemon Go. Ja pamiętam, jak zaczynaliśmy z Milenką w Pokemon Go właśnie grać, to ten Grubbin to wsypał się po całości. No nic, niestety Latimeria nam wypadła jako ostatnia. No to znowu jestem sam. Chwila, chwila spokoju <laughs> i ciszy. Proszę bardzo, kodzik. Jedna karta do tyłu, będzie to energia i lecimy. Beldum, Hatmor. Dobra, Azumarill, fajny taki króliczek. Taka pancerna, taka kolczatka jakaś. Metalowe lab- laboratorium. Jakaś dewiacja. I tu mamy w rewersie bardzo ładną, starożytną energię.
No i Magcargo. Niestety tutaj też nic nie było, ale to, to nic, to nic, słuchajcie. Mamy ostatni boosterek i zobaczymy, co w nim też znajdziemy. Proszę bardzo, kodzik. I kodzika nie ma. Jedną kartę przekładamy. To powinno być tak, o, białym do dołu. I lecimy. Meltan. Seedot. To ta Sarenka. I co tutaj będzie? Roselia, bardzo ładna taka dziewczynka kwiatowa, wygląda jak calineczka. Jest! I mamy pięknego fularcika Litten. Milena, zobacz, co wypadło. Widzisz to? I mamy jeszcze Iron Thornsa Holo. No dobrze, słuchajcie. To były właśnie te trzy paki z Temporal Force, Forces. Tylko dwa dropy z sześciu boosterków, ale jeden dropik bardzo ładny. No to ja uważam, że jak na sześć boosterków taki drop to nie jest najgorzej. Trochę kart na pewno nowych dojdzie. A teraz ogłoszenie konkursu. Pierwsze miejsce otrzymuje Agnieszka z Krysią. Drugie miejsce Vilgefortz. Trzecie miejsce Leszy. Czwarte miejsce User. Tam jest kilku userów, ale tutaj pojawiają się graficzki z nikami tych użytkowników. I ostatnia paczuszka leci do Millennium. I jeśli chodzi o PokeYouTuberów, pierwsza paczka leci do Ogramto, a to dlatego, że Ogramto był pierwszym naszym widzem, a zarazem komentującym nasze, nasze filmy. Jest jedna rzecz, która bardzo mnie cieszy w Damianie z kanału Ogramto, a to i ta jego miniaturka z Bożego Narodzenia w takiej czapce Świętego Mikołaja, nie wiem, bardziej trolla, ale ta po prostu miniaturka rozwaliła moim zdaniem system. I oczywiście drugie, druga paczuszka leci do Dominika T C G. Dominik, i tutaj bardzo fajny podałeś dla nas scenariusz i tu ma, myślę, że Agnieszka z Krysią się nie obrażą, jak zamienię miejscami kolejność, bo będziemy chcieli właśnie ten scenariusz Dominika nagrać, bo to wydaje się takie dosyć ciekawe. Natomiast pozostałe scenariusze widzów na pewno będziemy realizować lub je w jakiś sposób modyfikować w przyszłości. No i jeszcze trzecia paczuszka leci do PokeRadioStation, do Poke Radiostacji. Także tu pozdrawiamy. Czwarta paczuszka leci do Bartka z kanału Pokebeex. No i ostatnia paczka do naszego partnera Poke Trader. Także bardzo dziękuję Wam za wzięcie udziału w konkursie. Wyślijcie na pocztę swoje adresy korespondencyjne lub adresy do skrytek, na przykład tam paczkomaty jakieś.
Maila macie w opisie naszego kanału, także proszę bardzo wysyłać te dane właśnie na ten adres. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach lub po prostu piszcie na maila. Dziękuję i pozdrawiam.